W piątek i sobotę w Miejskim Centrum Kultury odbyły się warsztaty teatralne zatytułowane Wyobraźnia i osoba w teatrze. Jest to impreza cykliczna, która odbyła się już po raz trzeci. Warsztaty poprowadził Hubert Guza, na co dzień pracujący w Wojewódzkim Domu Kultury w Kielcach, ale związany ze Skarżyskiem. Jest świeżo upieczonym reżyserem, który chętnie od wielu lat recytuje również w Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku. Warsztaty nie miały na celu nauki profesjonalnego rzemiosła aktorskiego, naśladowania profesjonalistów, wręcz przeciwnie. Podczas warsztatów głównym celem była praca ciałem i emocjami. Uczestnicy uczyli się integracji w zespole, ale również jak przekazać emocje publiczności, będąc na scenie samemu, jak sprzedać własne pomysły na scenie.
Naszym zadaniem w takim teatrze amatorskim nie jest naśladownictwo jakby aktorów zawodowych w takim źle pojętym znaczeniu, że ściągamy coś z nich i robimy to samo w gorszym wydaniu. Naszym zadaniem jest pobudzić i wyciągnąć z uczestnika jak najwięcej predyspozycji, czyli ćwiczymy mocno ciało i tak dalej, ale to nie są same takie ćwiczenia fizyczne, które rozluźniają ciało, gdzie jesteśmy świadomi, że mamy rękę, nogę, że oddychamy. Tylko uświadamianie sobie z tego, jak może w ten sposób zrobimy, że my uczymy przez te ćwiczenia integracji w zespole, ale jednocześnie w ten sposób, że osoba czasem jest sama na scenie i wtedy ma świadomość, jak może temat, ekspresję, emocje sprzedać publiczności, używając do tego nie tylko głosu, ale swojego ciała, swojej wrażliwości. Właśnie celem jest to pobudzanie wrażliwości. Czyli my dajemy im różne techniki, które pomagają im jakby sprzedać własne pomysły na scenie.
Uczestnikami była młodzież gimnazjalna i ponadgimnazjalna ze Skarżyska, ale także zaprzyjaźnione osoby z Ostrowca Świętokrzyskiego. Czekamy na kolejne edycje tej imprezy.